Ale na samym początku tego filmu mam dla was takie małe wyzwanie, a najdokładniej czy uda wam się wbić sześćset łapek w górę w godzinę, także sprawdźmy, czy dacie radę, a ja zapraszam was na seans. I dobra, co jest? Mam skina Thanosa? Siemano mordeczki, z tej strony Hexo i napisał do mnie haker. Napisał on do mnie cześć, także ja mu odpisałem normalnie hej i napisał on do mnie, że ma dla mnie pewną rzecz do Fortnite'a. Ja mu odpisałem, że okej i napisał mi, że skin Thanosa. Napisał trzymaj i że mam wam powiedzieć, że na trzy tysiące łapek w górę będzie jakaś niespodzianka i do usłyszenia. Także w dzisiejszym filmie sprawdzimy sobie, czy rzeczywiście będę miał skina Thanosa. Także naprawdę polecam oglądać ten film do końca. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, to zostawcie tutaj koniecznie łapkę do góry. No i przypominam wam również o konkursie na tysiąc fałdolców. Wszystko, co trzeba zrobić, aby wziąć udział, macie w ostatnim filmie, do którego w sumie też link macie w opisie. I również przypominam wam o moim kodziku w sklepie, a najdokładniej hexo trzydzieści dwa. Jeżeli będziecie coś sobie kupowali z wielkanocnego sklepu, na przykład takiego oto ziomeczka, no to koniecznie możecie to zrobić z właśnie kodzikiem hexo trzydzieści dwa, byłoby mi naprawdę miło, a ja już bez przedłużania zapraszam was do oglądania. Dobra, także ja już wszystko zrobiłem i teraz wchodzę do trybu Battle Royale i uwaga, czy będę miał rzeczywiście skina Thanosa? I dobra, co jest? Mam skina Thanosa? Co jest grane? Ej, dobra. Weźmy sobie jakąś emotkę, zatańczmy na nim. W ogóle jaki on jest duży, co jest nie tak? Dobra, weźmy sobie na samym początku tryb kreatywny. Zobaczymy, jak ten skin mniej więcej wygląda sobie w trybie kreatywnym, bo... No, jest on <laughs> definitywnie duży z tego, co tutaj widzę, ale rzeczywiście to działa, dobra. Także, no w sumie całkiem spoko. Pogramy sobie Thanosem. Dobra, także jesteśmy na trybie kreatywnym i jakie to jest duże! Jaki ten skin jest duży, co jest? Dobra, lecimy sobie na jakąś losową tutaj mapkę z jakimiś ludźmi. I no, <laughs> definitywnie ten film będzie totalnie gruby. Teraz skinem Thanosa tutaj, no myślę, że będzie <laughs> naprawdę ciekawie. Także dobra, yy, na samym początku musimy sobie wziąć bronię, tak jak ja mam zazwyczaj i co jest, jaki ten skin jest? Aha, <laughs> jak się celuję, to nic nie widzę, dobra. No, no dobra. Okej, lecimy sobie tak, lecimy sobie tak. Bo tu jest jakaś walka. W-, trafiłem go, trafiłem go, dobra. Jestem totalnie najlepszym <laughs> Thanosem w tej całej grze. Jest tak giga biało. Dobra, mamy to. Mamy to. To jest chyba jego. Nie wiem, wolę nie ryzykować.
Nie, kurczę pieczon. Dobra, także przyszła pora, widzowie, na to, żeby polecieć na normalną gierkę, tylko z tym skinem. No, jest on naprawdę duży i wydaje mi się tak szczerze, że no będzie naprawdę ciężko. Ale spróbujemy wygrać, myślę, że może się to udać. Także moi drodzy, tak jak napisał właśnie haker, jeżeli chcecie jakąś niespodziankę, to zostawcie po prostu pod tym filmem łapkę w górę, bo no może być naprawdę ciekawie. Dobra, także lecimy sobie na ten domek i bierzemy pierwszą lepszą broń. Nie wiem, spróbuję zrobić cokolwiek, ale naprawdę tym skinem dosłownie nic nie widać. Mamy broń. Mamy, mamy nawet ziomeczka jakiegoś. Mamy drugiego ziomeczka. To jest chyba jakiś bot, dobra, nie wiem, nieważne. Lecimy sobie dalej. <laughs> Dobra, to jest coś pięknego. Przecież ten skin jest naprawdę totalnym sztosem. Czemu Epic Games nie dodało go w takiej pomniejszonej wersji, tylko że tak normalnie? Przecież to by było coś, co myślę, że byłoby naprawdę często granym skinem. Tylko, no mówię, w pomniejszonej wersji, bo w takiej to raczej mało kto by grał, tak nie? Dobra, git, mamy to. Słyszę kolejnego ziomeczka. To jest ten. N NPC, N P C tu jest. A gdzie jest ten ziomal? Tam też ktoś jest i on strzela tym, tą wyrzutnią. A tutaj jest jakaś walka. Nie. Dobra, dostał. Dobra, mamy to! Ostatnie ammo. Tak jest. Moi drodzy, po raz kolejny życzę wam wszystkiego dobrego z okazji Wielkanocy. Nie wiem już w sumie, który raz na filmie to ode mnie słyszycie, ale dopóki się nie skończy Wielkanoc, to będziecie to słyszeli praktycznie codziennie. Czy ja mogę wziąć tę pompę? O tą. Bo ona ma więcej amunicji. Dziękuję bardzo. Także w ogóle, moi drodzy, jak chcecie więcej właśnie tego typu materiałów, to po prostu zostawcie tutaj łapkę w górę. Myślę, że naprawdę warto, bo no niecodziennie widzicie chyba gościa, który gra ze skinem Thanosa tako. Także myślę, że naprawdę warto. Dobra, no tutaj naprawdę nikogo nie ma. Naprawdę. Przecież, kurczę... Ah, typka. Już nie widzę typka. Chociaż z łuku normalnie mogę przymierzać. Cyk, cyk. Yy, mordko, stój! O, on tutaj jest.
Nie. Nie. Co jest? Ale go wyjaśniłem jak prawdziwy Thanos. Ha! Wiadomo. Prawdziwy Thanos. Stój, mordko. Dobra, mamy to. <laughs> Nie wiem, czy ja gram na jakieś boty, czy co jest nie tak? Ile miał granatów? Trzy. A potrzebuję sześć. To nie cool, nie cool. Gracz typu bot kolejny? Chyba tak. Dobra, mamy tyle wspaniałych przedmiotów. Mamy P M A, pompę, mamy w sumie praktycznie cały ekwipunek, który jest nam potrzebny do wygranej. Mamy skina Thanosa, to jest chyba najważniejsze. Nie wiem totalnie, gdzie są ludzie w tej grze. Ale mamy tutaj żabę. O, tu jest żaba na przykład. Teraz możecie sobie porównać na przykład skina Thanosa do żabki. No i Thanos jest po prostu pięć razy większy, więc no, tak, tak to mniej więcej wygląda. Nie, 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 nie. Co jest grane? Jakim ja jestem szefem w tę grę? Co jest nie tak? Akcja, mordo. Jakim ja jestem totalnym spoceńcem w tego Fortnite'a. Nie. Nie, co? Co się stało, widzowie? Ja chciałbym wam podziękować za oglądanie. Jeżeli obejrzałeś ten film do końca, no to w komentarzu napisz Thanos, a ja przypnę ci serduszko. No i co, moi drodzy, widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia i cześć!